Do portalu! O, o, dobry moment, żeby podgłosić. Gdzie ja? Gdzie ja być? O, no, co to być? Gdzie ja być? A, o, znak. Kolejka doprowadzi cię do twierdzy. Dobra, to jadę. Ku przygodzie! O, o. Ja spadam, nie! O, co? O, dalej jadę. U. Ciekawe, co mnie spotka. A. Zajrzyj do skrzyni i idź w lewo. A. Miecz, blok złota, dziewiętnaście bloków, yy, to sztabek yy, tego, yy, jak to się nazywało? Żelaza i całe, i całe zbroję. O, to sobie założę. Przyda mi się. Dobra, to cisnę. Teraz tu. Jaki labirynt. Tam, tam. O matko. I tam. I co? I co teraz? Pójdę w lewo, bo jestem leworęczny. <laughs> Prosto. I? I co dalej? O, o, na to nie dam się nabrać. Dalej. I? Ciekawe, co się dalej stanie. W prawo. Tu kolejny znak. Zapraszam. Ciekawe, co to znaczy. O, coś słyszałem. Co? Zablokowali mnie! O matko jedyna! A, dobra. To idę dalej. Skrzynia! Blok złota! O, tam jest portal. O matko. Wioska Sandał. <laughs> Śmieszna nazwa. Dobra, cisnę. Wow! Dzień dobry. O, tutaj coś jest. Ciekawe, co to być. Chodzę. O, hehe. Myśleli ja? No, no, no. Co się dzieje? Co się dzieje? O matko, gdzie ja jestem? Tu jest wyjście, ale nie, nie, hehe.
O, ciekawe co to... O, chlebek. Mm, chlebek, dobra. Ciekawe, po co tu jest enchanting. O, tu była skrzynia. Ile expa! Ja nie mogę! I cały... Ja nie mogę! Ho, ho, to pora się wy, wybutelkować. Huu. Ciekawe, ile będę miał expa. Mam nadzieję, że dużo. I drugie butelki. Ale fajnie. Niedługo się skończy, ale to nic. dwadzieścia trzy poziomy. Powinno wystarczyć. To zrobię sobie te, tego. Miecz. Plus to równa się Sharpness i Fire Aspect. Uuu, będę mógł niszczyć w płomieniach. Dobra. To może lepiej zbroję. O, to bam, bam, bam. Projectile Protection cztery. Ale fajnie. To teraz to. I raz, i dwa. Froms! Dalej. O. O, skończyły mi się poziomy. Blast Protection i Effectivity i Feather Falling. I już. A nie, jeszcze to. Dobra. Amberanking i i Amberanking. Może jeszcze to zdążę? A, zdążyłem na knockback. Ja nie mogę, ale mam bajeranckie rzeczy. O, to, to, to i to. Ale ze mnie koksu. Wow. Czy jeszcze tu jest chlebek? Chlebek, więcej chlebka na drogę. Jeszcze coś tam jest? E, już nic. Dobra. To idę dalej. O, tutaj, tutaj jest pochodnia. I kolejna pochodnia. O, dzień dobry. E, pewnie się śpieszył. Ciekawe, o co im chodzi. E, zawsze są śmieszni i zabawni. Dobra, to idziemy. O matko, ciekawe, ile to będzie trwało. Mam nadzieję, że nie za długo. Ale jestem gotowy na wszystko. Na wszystko. O, krówka. To ją sobie... O. Ciekawe, co tu jest. Eh, nieważne. Idę dalej. Tu. Cześć, krówko. Pam.
Aha. Ale ze mnie po prostu mocarz. Mam Sharpens dwa i Fire Aspect. Zaraz. Co to jest? O? Wrócić się? Nie. O, dobra. Mam nadzieję, że tam nie są złe ludki. O. Dobra. O. Ktoś tam był. O, nie, nie mogę. Wezmę dirta i się podsadzę. <laughs> Ale mądry pomysł. Ej, nie tu. Dirt i hop. <gasps> Ty jesteś? Tam, dam, dam. Chcecie się dowiedzieć, kto to jest? Czekajcie na kolejny odcinek z Minecraft Przygody Benka.